Dzień dobry Państwu, z tej strony Strachota Sylwester. Po reportażu o prokuratorze apelacyjnym i AŚ Mokotów, gdzie jest oświadczenie z AŚ Mokotów, co proponował prokurator apelacyjny, jest to niezrozumiałe dla grupy mokotowskiej. Zaczęli mnie szukać z kijami do baseballa. Gangsterzy. To, co proponował prokurator apelacyjny, jest napisane w oświadczeniach w AŚ Mokotów. Sądowe oświadczenia są. Także za każdym razem trzeba zgłaszać organom ścigania. No bo teraz się nie ma wyjścia, nie ma się pieniędzy, nie ma się na adwokata, na pozwy cywilne. Trzeba zgłaszać organom ścigania, że gangsterzy jeżdżą z kijami do baseballa i szukają moją osobę z Mokotowa. Znudziło się im chodzenie chyba. Oglądajcie moje reportaże.